Dzień dobry, bobry. Dzisiaj taka sobotka. Leoś, tutaj cię wszyscy słyszą, co ty robisz. Odpoczywam, wykąpałam się, coś poogarniałam, ale dzisiaj wieczorem jadę do Łodzi, mojego rodzinnego miasta Łodzi. Pierwszy raz w życiu jadę na Fame MMA. Jedziemy z przyjaciółmi troszeczkę się rozerwać. Nigdy w życiu nie byłam na żadnej walce na żywo, a widziałam, że są ciekawe walki, więc uznaliśmy, że chcemy to zobaczyć na własne oczy. W ogóle nigdy w życiu nie widziałam, żeby było 2 na 1, więc tego to w ogóle jestem ciekawa. I co? No może tego nie wiecie, ale ja jestem taką chłopaczarą troszeczkę. Ja przez wiele, wiele lat trenowałam kickboxing, więc lubię walki. Lubię pooglądać, lubię też wejść, ale ja nigdy w życiu bym nie zawalczyła profesjonalnie. No way. Teraz już jestem w ogóle mamą, więc też nie ma szans. Ale lubię UFC, lubię KSW, a teraz Fame MMA. Widzimy się na miejscu i dzięki wielkie Fame MMA i Wojtek za bilety. I taki fun fact, ja kiedyś w ogóle dostałam kilka propozycji freak fightowych, żeby zawalczyć. Nie powiem wam, w jakich federacjach, ale odmówiłam. Co innego dla mnie, tak wiecie, sparring na treningu i ja lubię. W ogóle wracam niedługo do kickboxingu, bo sobie teraz trenera ogarniam, żeby tak raz w tygodniu po prostu pójść się powyżywać, ale nie, no tak żeby tato, to nie. <laughs> Jadę po prostu się rozerwać, bo jestem cały czas z bąblem. Dzisiaj zmiana warty, tatuś zostanie z Losiem, a mamusia pojedzie się rozerwać. Zasłużyłam przez to ostatnie pół roku.